Witamy na naszych kanałach. Według źródeł od intelektualistów i mieszkańców, Andrzej Duda miał groźny wypadek. Chwila nieuwagi mogła skończyć się poważnymi konsekwencjami. Zdjęcia z miejsca zdarzenia opublikował Super Express. Sytuacja była naprawdę poważna. Prezydent mógł ponieść duże obrażenia ciała. Wiemy co się wydarzyło i jakie były przyczyny wypadku? Andrzej Duda jest zapalonym fanem sportów wodnych. Ostatnio publikowaliśmy zdjęcia pokazujące, w jaki sposób spędza swój wolny czas. Okazuje się, że spektakularne hobby prezydenta wiąże się z poważnym zagrożeniem zdrowia, a nawet życia. Media donoszą, że polityk miał wypadek. Niepokojące wydarzenia rozegrały się przed kilkoma dniami w Juracie. Na Półwyspie Helskim, w czasie, gdy Andrzej Duda korzystał z urlopu. Andrzej Duda miał poważny wypadek. Tuż po zakończeniu kampanii wyborczej, Andrzej Duda wybrał się na krótki wypoczynek do prezydenckiego ośrodka w Juracie. Towarzyszyły mu żona i córka, tak jak każdego roku. Prezydent spędzał wiele czasu realizując swoje największe hobby. Polityk uwielbia jazdę na skuterze wodnym. Super Express poinformował, że jedna z przejażdżek mogła skończyć się tragicznie. Dopóki Andrzej Duda jeździł na potężnej maszynie samodzielnie. Cała zabawa przebiegała bez szwanku. Sytuacja skomplikowała się, kiedy podpłynął do pomostu i zabrał na pokład pasażerkę. Kobieta która towarzyszyła Andrzejowi Dudzie, usiadła ze starami. Niestety, szybko straciła panowanie nad pojazdem. W pewnej chwili skuter gwałtownie przechylił się w bok, a jego pasażerowie wylądowali w wodzie. Na szczęście, w pobliżu znajdowała się łódź służby ochrony państwa. Funkcjonariusze niezwłocznie ruszyli na ratunek. Prezydent i jego znajoma zostali wyłowieni z wody. A pojazd odholowany na brzeg. Andrzej Duda wyszedł z wypadku cało. Miał wiele szczęścia. Skuter wodny osiąga prędkość 120 km. h Takie wypadki są groźne, nawet bardzo. Zdarzają się poważne potłuczenia, połamane żebra, a przy dużej prędkości można nawet stracić przytomność. I utopić się powiedział w rozmowie z Superekspresem prezes zarządu wodnego ochotniczego pogotowia ratunkowego województwa Wielkopolskiego, Damian Jerszyński. Przedstawiciel WOP przypomniał także, że każda osoba. Która oddaje się sportom wodnym tego typu, powinna pamiętać o noszeniu kasku i kamizelki ratunkowej. Do prowadzenia skutera potrzebne są także uprawnienia styrnika motorowodnego. Kurs trwa do dwóch dni i kończy się państwowym egzaminem. Nie wiadomo, czy Andrzej Duda ma takie uprawnienie. Zdjęcia opublikowane przez tabloid pokazują jednak, że prezydent zapomniał o konieczności założenia kasku, subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najwcześniejsze filmy.